Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie. E, a dzisiaj nie wiem, co robimy. <laughs> Nie wiem, dzisiaj na pewno będę, będę robił import-eksport i nie wiem, ba-, test po prostu bawił się <laughs> swoimi autami, nie wiem, co w sumie <laughs> będę robił. Nie wiem, to myślę sobie, że może jednak import-eksport sobie porobimy. A to będę musiał kilka k- kilometrów jechać do swojego biura, bo naprawdę troszeczkę e, daleko odjechałem tym swoim autem, który kupiłem przed chwilą. Więc muszę wrócić, a to jest aż dziesięć kilometrów, to troszkę czasu. No ale zaraz dojedziemy, namierzymy jakieś auto i dorobimy znowu miliona sobie. Bo chcę dorobić, żeby dzisiaj mieć jeszcze ten milion. Jesteś?
Jestem.
Myślałem, że cię nie ma. Jeszcze osiem kilometrów. To troszeczkę czasu. O, czasami to m- mocno dobijam tym autem, już jest takie zniszczone. <laughs> No, za szybkie auto ja kupuję, a później dobijam wszędzie. <laughs>
A. O nieźle.
Po- potem wracam z dobijanym autem. <laughs> Przypominam o tym, że dalej mam daily. No i już mam trzy tygodnie, już, już, już prawie cztery tygodnie. cztery tygodnie będzie dopiero w ten wtorek, czyli za kilka dni. Sobota, niedziela, poniedziałek, no i tak czwarty dzień to będzie, za cztery dni to będzie właśnie cztery tygodnie daily, czyli już miesiąc będzie. I jeszcze chciałbym pociągnąć to kilka miesięcy. Myślę, że się uda, chociaż nigdy nie wiadomo, kiedy skończę. Chcę po prostu pobić taki swój rekord na kanale, taki cel i chcę sprawdzić, ile mi się uda. Kilka lat bym chciał, ale <laughs> nie wiem, czy by się tyle udało. <laughs> Jakbym y, pobił cztery lata, czy tam pięć, no cztery lata bym pobił, to, <laughs> to wtedy rekord świata. Znaczy rekord ogólnie daily. <laughs> Ale raczej cztery lata nie dobiję. Chociaż no, na razie po prostu robię. Tyle, ile dam rady i tyle. A później to, jak już będzie to pół roku, no to już raczej nie będę chciał skończyć daily. I będę ciągnął, ciągnął i ciągnął dalej.
A, znowu walłem. A zielone auto se, znaczy zielone sobie zrobiłem to autko. Dałem zielony kolor.
A ja też nie wiem, jaki to samochód.
Pariach. Sportowe auto. A, a tak w ogóle to ja sobie muszę zobaczyć, widzowie, do sklepu, bo ja muszę sobie zobaczyć, na co bym, na jakie auto bym sobie mógł tu fajnie zarobić. Mm, na przykład sportowe. Mm, takie, które by mi się podobało. Nie wiem, które to by było.
A ja weź do mnie do sesji, co?
No, zaraz dołączę. Tu jest pariach.
Czyli tam coś pomaga może. Czy ty masz kurumę?
No. Mam.
Masz?
No.
Okay.
A to... A takie jakieś latające auto było. Tylko nie pamiętam.
Jest, jest, jest. Ja, ja właśnie też nie pamiętam do końca, jak on się nazywa. Ale ja je mam je, ale nie pamiętam, jak to się nazywa do końca.
Scramjet też jest fajny. Albo Scramjet. Albo, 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 albo.
A czy to Scram... A Scramjet to jest samochód? Pewno?
No to jest samochód, no ma takie nitro i po prostu możesz tak jakby w powietrze, nie wiem jak to, podskoczyć, o, tak można to nazwać. I nitro też. To jest takie jakby latające auto, ale tak nie do końca, no.
Mhm.
<laughs> sześćset tysięcy takie coś? O. Ja nie wiem, bo tu za bardzo nie wiem, co by, o, co by mogło. Jeszcze tak zobaczę sobie kilka. Eee, jeszcze jakieś wiem, że były, ale nigdy nie pamiętam, jakie nazwy mia- miały. Mm. Albo jeszcze sprawdzę sobie też jeszcze sportowe. Może coś w sportowych było. Zresztą nie pamiętam. Nie no, w sportowych nic nie było. Pieniądze, nie tu.
Wiem, że jeszcze jakieś auto było. Kurde, jakie ja miałem kupić jeszcze? A czy jakie ja chciałem? O, to jest chyba Deluxo, czy jak to tam jest? To już, to już znalazłem. To albo to, albo to, albo jeszcze... Patrzę tylko te moje ulubione auta. Jeszcze fajne jedno było. O, Insurgent. A to Insurgent jest, Insurgent jest za milion. To Insurgenta mogę mieć w sumie. O, Insurgent też bym chciał mieć jednak. A teraz jest troszeczkę przecena, bo nie kosztuje milion siedemset, tylko kosztuje milion sto czy coś takiego. To muszę dorobić sobie na import-eksport, dwa auta sprzedam i mam.
Mhm.
I se kupię. <laughs> Nie będę trzymał tej kasy. Za bardzo. Patrzę na razie to, co lubię. Insurgent, Scramjet i może tamto jeszcze. To trzeba na import-eksport się dorobić jeszcze. Jedno autko mam już fajne. Dobra. A ja troszkę mało mam tych aut. Ale coś tam mam. <laughs> Dobra, namierzymy autko jakieś. I trzeba zarabiać, trzeba zarabiać ciężko. W sumie nudne będą te odcinki, no ale daily to daily. <laughs> To trzeba mieć filmy. No dobra, to myślę, że w następnym odcinku e, namierzymy kolejne auto. No i sprzedamy jeszcze kilka aut i myślę, że dorobimy save. W następnym odcinku kupimy sobie Insurgenta. Tak myślę, że kupimy. No a dzisiaj to na tyle. Do zobaczenia, do następnego filmu.